Czy można być wierzącym i nie należeć do żadnego kościoła? Ogólnie można, ale na początku drogi chrześcijańskiej. Później, jeżeli ta sytuacja trwa dłużej, to już stawia to znak zapytania nad daną osobą. Dlaczego? Na samym początku, gdy człowiek uwierzy, może szukać społeczności, z którą może się identyfikować. Jeżeli nie nawrócił się w jakiejś społeczności, tylko na przykład przez czytanie Biblii, to czymś normalnym jest, że będzie chodził i patrzył w różnych kościołach, gdzie mógłby zacząć być, do którego kościoła mógłby się przyłączyć, którego kościoła mógłby być częścią. Ale jeżeli ten stan trwa dłużej, to może właśnie stawiać znak zapytania, ponieważ dojrzała osoba, czy osoba, która dojrzewa, w naturalny sposób bierze odpowiedzialność za swoje czyny i odpowiedzialność też za innych. Jak można brać odpowiedzialność za społeczność, jeżeli nie należy się do niej? Oczywiście niektórzy mówią, tak, liczę się tylko ja i mój Bóg, ale to właśnie stanowi, pokazuje na pewną niedojrzałość duchową, ponieważ jeżeli podkreślasz tylko siebie, tak, i swoją relację z Bogiem, a nie też społeczność, którą dał nam Bóg, to wówczas pytanie, czy jesteś w pełni dojrzałą osobą. Jak możesz używać swoich darów, które Bóg tobie dał, darów, które ma, mają służyć zbudowaniu Kościoła, jeżeli nie należysz do żadnej społeczności? Tego nie będziesz czynił. Właśnie Bóg dał nam, każdemu z nas, chrześcijan, dary, aby służyć społeczności, ale jeżeli ty nie chcesz należeć do żadnej społeczności, to właściwie swoim postępowaniem pokazujesz, że ty jesteś mądrzejszy od Boga. Bóg wymyślił Kościół, Bóg dał nam Kościół, żebyśmy wspierali siebie nawzajem, ale ty mówisz, ja nie muszę, ja jestem mądrzejszy, ja wiem lepiej. A więc jako dojrzały chrześcijanin nie możesz stawiać siebie poza Kościołem. Nie możesz właśnie w ten sposób postępować. Tak czynią tylko niedojrzali chrześcijanie. Zatem jeżeli uważasz, że nie potrzebujesz żadnego kościoła, to uważaj, ponieważ twoje ego, twoja pycha wynosi ciebie ponad Boga. Mówisz, to co Bóg dał, Nie jest ważne, nie jest mądre, ja wiem lepiej. I jest to normalna, prosta ścieżka do grzechu. Zresztą jest to objaw pychy. Dlatego dojrzały chrześcijanin będzie należał do wspólnoty wierzących. Dojrzały chrześcijanin będzie brał odpowiedzialność za tą wspólnotę wierzących. Dojrzały chrześcijanin będzie uwielbiał Boga we wspólnocie wierzących i będzie też motywował innych do tego samego. Dlatego jeżeli nie jesteś w żadnej wspólnocie, to przemyśl, módl się, przebadaj swoje serce, gdzie w ogóle jesteś. Zapraszamy Ciebie, jeżeli jesteś ze Szczecina, do naszego zboru, do zboru baptystów w Szczecinie, ale również, jeżeli jesteś ze Szczecina, warto zobaczyć inne zbory wierzące ewangelicznie, wierzące biblijnie, pójść tam, zobaczyć i gdy zobaczysz społeczność, z którą jesteś w stanie się identyfikować, zaangażuj się tam. Nie musi to być nasz zbór, miło nam będzie, jeżeli się przyłączysz, ale ważne, żebyś też był w społeczności, żebyś znalazł sobie kościół, w którym będziesz mógł służyć i uwielbiać Boga.